Czytam książki. Dzień dobry. Kiedy czytam książki, to z reguły staram się nie dokładać niczego od siebie, nie komentować, ale przy tej małej książce, mającej zaledwie, słuchajcie, 178 stron, chciałem dodać od siebie, że jej krótkie rozdziały są niezwykle ciekawe dla takiego zupełnie innego, nowego spojrzenia na ten cały natłok informacji z naszej przestrzeni. Przeczytam wam rozdział 9, Pradawna siła dźwięku, ale jest tam równie wiele ciekawych rozdziałów, na przykład Początek i koniec ludzkości, rozdział 8, czy też rozdział 10, Anunnaki. Ciekawe, prawda? Zatem czytam rozdział 9, Pradawna siła dźwięku. <clears throat> Nim miną pokolenia, maszyny zaopatrywane będą w moc, którą da się uzyskać z dowolnego miejsca wszechświata. Czy będzie to energia statyczna, czy kinetyczna? Jeśli statyczna, na próżno żywimy nadzieję. Jeśli kinetyczna, a wiemy z pewnością, że właśnie taka, kwestią czasu pozostaje, by człowiek podłączył urządzenia do koła zamachowego przyrody. Te słowa Tesli pozostają aktualne jeszcze po dzień dzisiejszy. Mimo wielkiego postępu, jaki poczyniła nauka w ostatnich dwóch stuleciach, nie potrafimy wciąż wytworzyć dostatecznej ilości energii do przekroczenia bariery prędkości światła. Takiej bariery, która umożliwiłaby dalekie podróże kosmiczne. Wytwarzana przez ludzkość energia pochodzi ze źródeł kopalnych. Spala się w sekundę to, co Ziemia wytworzyła przez miliardy lat, bez troski o przyszłość. Wielcy bogowie z Marsa potrafią wytworzyć niewyobrażalne masy energii, dlatego mogą odwiedzać najdalsze zakątki wszechświata i kolonizować planety. Istnieją przekonywujące dowody na to, że u podstaw ich potęgi leży umiejętność przekształcania fal dźwiękowych w materię. Pozostałości takiej technologii można zaobserwować także na Ziemi.
Dźwięk jest falą przenoszącą się w obrębie danego otoczenia. Od gęstości i ciśnienia w tym otoczeniu zależy to, jakie będą zaburzenia wpływające na charakterystykę dźwięku. Fale raczej rozchodzą się w wodzie, gdzie opór dla nich jest większy. W przestrzeni kosmicznej lub próżni fale dźwiękowe nie rozchodzą się w ogóle, gdyż ich nosicielem musi być jakaś materia. Nie każda zmiana gęstości i ciśnienia w materii jest słyszalna. Zdrowy człowiek bez aparatów pomiarowych jest w stanie zarejestrować fale o częstotliwości od 20 Hz do 20 kHz. Poza tą skalą znajdą się infradźwięki od 0 do 20 Hz oraz ultradźwięki od 20 kHz wzwyż. Fizycy twierdzą, że dźwięk nie przenosi materii, a jedynie samą energię, lecz już w obecnym stanie nauka podważa tę teorię. Istnieje możliwość podnoszenia małych obiektów jedynie za pomocą fal dźwiękowych. Na razie można to robić jedynie z użyciem bardzo lekkich przedmiotów, lecz co by było, gdyby uzyskać moc będącą w stanie poruszać ogromne skały? Lewitacja akustyczna to proces, który może zachodzić na Ziemi mimo iż posiada ona silną grawitację. Powietrze w atmosferze jest substancją podobną do wody, jedynie o mniejszej gęstości. Jeśli fale dźwiękowe poruszają się z odpowiednią częstotliwością, wypychają obiekt. Dobierając fale o odpowiedniej częstotliwości, można ułożyć nieskończoną liczbę wzorów stworzonych przez dźwięk. Naukę zajmującą się tym zagadnieniem nazywamy cymatyką. Cymatyka z greckiego fala, nauka o kształcie fal akustycznych. Wzory uzyskuje się zazwyczaj poprzez wprawienie w rezonans płynów, koloidów lub ciał stałych z rozsypanym na powierzchni piaskiem. Kształty wzorów uzależnione są od częstotliwości dźwięku oraz kształtu powierzchni wprawionej w rezonans. Fale przybierają zarówno statyczne kształty geometryczne, jak i dynamiczne formy o cechach istot żywych. Twórcą teorii cymatyki jest Ernst Chladni, który w 1787 roku opublikował książkę Entdeckungen über die Theorie des Klanges – Odkrycia w teorii dźwięku. W książce tej Chladni opisuje, jak piasek rozsypany na powierzchni metalowej płyty układa się pod wpływem określonych częstotliwości dźwięku.
Oto figury, jakie można dość łatwo w ten sposób stworzyć. Połączenie poszczególnych częstotliwości w kombinację daje oczywiście nieskończone możliwości ułożenia wzorów z małych drobinek piasku. Czy z pomocą tej technologii można uzyskać coś więcej niż przesuwanie mąki? Bóstwa, które odwiedziły Sumerów, udowadniają, że tak. Niestety tu nie mogę pokazać rysunków z książki, ale zawarta jest dość obfita materia w tej kwestii. Dużo rysunków, które pokazują te wzory. Kręgi w zbożu oraz na miękkich łąkach są przedmiotem sporu naukowców z fanami teorii o pozaziemskich przybyszach od ponad 100 lat. Na wstępie należy powiedzieć, że każdy może wykonać takie kręgi samodzielnie. Wystarczy kawałek sznurka i bardzo płaska deska. Aby wykonać prosty krąg, wystarczy wbić kołek w ziemię, naprężyć linkę i przyciskać deskę do podłoża co kilka centymetrów. Takie wyjaśnienie nie wystarcza jednak do opisania wszystkich zaobserwowanych tajemnych wzorów. Jak podają źródła na Mail Online, nie wiadomo, czy jest to dzieło człowieka, czy istot pozaziemskich. Niektóre ze sfotografowanych kręgów za bardzo przypominają figury cymatyczne, by mógł to być tylko przypadkowy akt wandalizmu. Zwolennicy teorii obcych uważają, że ktoś w ten sposób przekazuje wiadomość, której my nie jesteśmy jeszcze w stanie odczytać. Geometria i matematyka to najbardziej uniwersalne ze wszystkich języków. Jeśli ktoś z dalekiej przestrzeni kosmicznej próbowałby się skontaktować z Ziemią, istnieje duże prawdopodobieństwo, że zrobiłby to za pomocą fal. Dlatego niektóre kręgi mają kształt figur Chladniego. Spośród wielu tajemniczych kręgów, jakie będą opisane w dalszej części tej książki, jeden wybija się przed szereg. Grobowiec znajdujący się na wzgórzach Golan jest zagadką dla uczonych wielu dziedzin. Spiralne kręgi są ułożone z niezwykłą precyzją, co wymagało wiedzy i nadludzkich umiejętności. Prawdopodobnie budowla ta istniała już przed przybyciem Izraelitów, co dowodzi, że na tamtejszych ziemiach zamieszkiwała inna nacja. Wielu sądzi, że była to nacja gigantów posiadających umiejętność precyzyjnego ustawiania olbrzymich brył. Nieprzypadkowo Stonehenge czy też ten oto grób mają kolisty kształt. Matematycy ustalili, że koło to wielobok o nieskończonej liczbie kątów.
Można opisać na nim każdą figurę, co daje nieograniczone możliwości projektowania przestrzeni. Jeśli przybysze z innej planety mieliby budować coś z pomocą fali, zapewne miałoby to kształt koła. Na chwilę obecną nie istnieje żadne efektywne zastosowanie cymatyki. Inżynierowie nie potrafią z jej pomocą zmieniać materii, podnosić przedmiotów, ani wykorzystywać przy pozyskanej energii do produkcji prądu. Cymatyka jest gałęzią fizyki, która pozostaje wciąż na pograniczu nauki i mistyki. Prawdopodobnie tylko jeden człowiek na świecie potrafił wykorzystać ją w produktywny sposób. Edward Leedskalnin. Edward Leedskalnin był skromnym, niewykształconym kamieniarzem z małej litewskiej wsi. Pewnie nieznany byłby szerszej publiczności, gdyby nie jego zdolność do przenoszenia wielkich głazów. Dziełem jego życia jest kompleks nazywany Koralowym Zamkiem, położony Homestead na krańcu stanu Floryda. Wykorzystując fakt, że całą tę część stanu pokrywały niegdyś rafy koralowe przykryte grubą warstwą wody, które z biegiem lat zamieniają się w skały, pozyskał on setki ton darmowego budulca. Wydobył z ziemi głazy ważące nawet 1000 ton, po czym ustawił je w znany tylko sobie sposób. Do pracy nie wykorzystywał maszyn. Używał jedynie młotka i dłuta, jednak udawało mu się wydobyć i oszlifować olbrzymie głazy. Wszystkie ustawił tak precyzyjnie, że nie musiał nawet używać spoiwa. Skały ważące setki ton łączył tak precyzyjnie, że nie przenika przez nie nawet światło promienia laserowego. Jego budowla przetrwała najsilniejsze huragany, w tym jeden kategorii piątej. Po śmierci twórcy przekazano budowlę zwiedzającym, ci zaś uszkodzili bramę wykutą z olbrzymiego bloku skalnego. Aby ją naprawić, potrzebna była ekipa budowlana z wielkim dźwigiem. Gdy podniesiono skałę, okazało się, że była ona osadzona na łożysku samochodowym i dlatego tak łatwo można ją obracać. Nikt nie wyjaśnił, jak konstruktor obsadził tak gigantyczny obiekt na tak małym mechanizmie. Leedskalnin pracował tylko nocą i nikt nigdy nie podejrzał, jak pracuje. Pytany odpowiadał, że posiadł tajemnicę, którą znali starożytni budowniczowie piramid, dzięki której dysponuje niewyczerpanym źródłem energii.
Nawiązania do astronomii w całym kompleksie zamkowym wydają się być oczywiste. Uczeni dopatrują się w nim mapy gwiazdozbioru, na który wskazuje ten budynek. Niestety budynek jest na zdjęciu. Gwiazda polarna związana jest od wieków z wiekami, mitami i kultami, lecz tutaj wydaje się mieć inne znaczenie. Część badaczy jest zdania, że to gwiezdna latarnia morska, a jej przeznaczeniem jest wskazanie celu podróży międzygwiezdnych. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że gwiazda polarna to właśnie siedziba bogów, którzy stworzyli ludzi. Coral Castle, bo tak nazywa się ten jego zamek, posiada głęboką na 6 metrów studnię, która nigdy nie wyschła. Otwór ten jest wydrążony w litej skale. Wykonano go mimo braku śladów użycia wiertła. Kompleks posiada elektryczność, mimo braku podłączenia do elektrowni lub generatora na jakiekolwiek paliwo. Poszczególne budowle zawierają odniesienia do wielu zjawisk astrologicznych. Najbardziej spektakularny postument jest skierowany dokładnie na Gwiazdę Polarną. Spośród wielu hipotez dotyczących wykonania tego dzieła architektury na czoło wybija się możliwość wykorzystania wibracji pola magnetycznego Ziemi. Sam budowniczy przekonywał, że potrafi odwrócić grawitację. Mógł zatem zmniejszyć wagę swoich głazów do zera i układać je na dowolnej wysokości. Bogowie z Marsa też dysponowali podobną lub nawet taką samą technologią. Sumerowie wznosili olbrzymie konstrukcje, które miały przeznaczenie świątynne. Ich ściany składały się z ogromnych skał i cegieł wypalanych na słońcu. Skały te nie mogły zostać tak równo przycinane bez nowoczesnych przyrządów pomiarowych. W ich układaniu pomagała cymatyka. Relief powyżej, tu znów zdjęcie, to jeden z najbardziej znanych sumeryjskich tabletów. Nie wiadomo, co przedstawia, lecz zwolennicy teorii kosmicznej twierdzą, że jest to hołd oddawany przez ludzi dla Anunnaka. Koło w środku wykazuje niezwykłe podobieństwo do wzorów, jakie drobne cząstki tworzą pod wpływem wibracji fal dźwiękowych. Uważa się, że gigant trzyma w ręku instrument pozwalający na zmianę grawitacji. To był rozdział 9 z książki Władysława Piotra Gizy Władcy Ludzi. Dziękuję Wam za uwagę.